Dobrze, no to jedyne kombi dzisiaj na miejscu numer 1 i nie wiem, czy nie jedyne dzisiaj w rywalizacji, chyba jedyne.
Niestety tak. Klasa kombi niestety się zmniejszyła. Wcześniej jeździły przynajmniej 3 samochody, ale no niestety w tym akurat rajdzie tylko ja.
Więc możesz czuć się wyróżniony, tym bardziej, że stajesz dzisiaj na pierwszym miejscu, stajecie dzisiaj na pierwszym miejscu, tak jest w LPG Cup. Jak podsumujesz Rajd Łap?
Ogólnie to te zwycięstwo w LPG Cup to było jedno z tych najbardziej posiadających największą wartość, ponieważ walczyliśmy do ostatniego odcinka, żeby odzyskać te pierwsze miejsce, bo błąd na samym początku spowodował, że mieliśmy 40 sekund straty i przez cały rajd goniliśmy. Było bardzo ciężko, bo przed ostatnim odcinkiem mieliśmy kilkanaście sekund straty. Łukasz Chlebus, którego goniliśmy, pojechał świetnie, bo poprawił swój poprzedni przejazd o 10 sekund. Więc stwierdziłem, że po prostu jadę wszystkie pieniądze, tak zwane. I tak. I ogólnie wygrałem o 2 sekundy, więc było warto, bo naprawdę niewiele, niewiele było tej przewagi w ostatecznym rozrachunku, ale się udało zdobyć.
Dobrze, to zdradźcie, jaki błąd popełniliście? Czy to błąd kierowcy, czy to błąd pilota, czy przyznawać się?
Błąd pilota niestety. Spóźniłem się na PKS, żeby odebrać kartę.
Dobrze, że tego nie słyszeliście, co się dzieje za plecami, ale nieważne. No, ale pomyłki się zdarzają, to chodzi właśnie o to, żeby później odzyskiwać, czyli spiliście się w sobie i jest jednak podium.
Tak. I ogólnie no to zwycięstwo tym bardziej ma dla mnie wagę, oprócz tego właśnie tematu gonienia dzisiaj, to goniliśmy też ostatnie 2 tygodnie, ponieważ auto jak zwykle płatało figle, wykrzaczył się dyferencjał i mocowania, bo właściwie wyrwały się, skończyły się hamulce, skończył się też reduktor w tym samochodzie. I tutaj z tego miejsca chciałem bardzo mocno podziękować firmie KME za to, że na ostatnią chwilę byli w stanie mi zorganizować 2 reduktory, poinstruować, jak podłączyć te konkretne reduktory, bo to są reduktory z podbiciem ciśnienia, żeby to wszystko działało prawidłowo. I gdyby nie oni, no to mnie tutaj nie było i też gdyby nie słowiński garaż, gdzie auto robiłem, też by mi tu nie było, więc chciałbym tym dwóm firmom bardzo mocno podziękować, bo bez nich nic by z tego nie wyszło.
I to właśnie to jest najważniejsze, jak bardzo ważni są partnerzy i sponsorzy w naszych zawodach, w rajdach, czy nawet w KJS-ach właśnie, jakie tutaj organizujemy. Więc chłopaki, ja wam gratuluję serdecznie za to pierwsze miejsce. Puchary już za wami. To co, teraz się widzimy na kolejnej rundzie? Cały sezon przejeżdżacie, czy...
Na pewno. Ogólnie plan jest na pojechanie 3 różnych cykli, ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. Dużo zależy od tego, na ile pozwoli mi auto. <laughs>
A słyszymy, że bywa kapryśne.
Tak, niestety tak. To chyba jest ona.